Cześć. Opowiem wam o Bogu. Problem cały polega na tym, że większość ludzi źle podchodzi do tematu Boga, do tematu wiary. Gdzieś to ego wykorzystuje to, tego Boga dla swoich prywatnych celów. Po prostu źle do tego ludzie podchodzą. To wszystko wynika z niekompetencji ludzi, którzy przekazują tą wiedzę. Bóg jest, jeżeli oczywiście mamy na myśli Boga jako źródło wszystkiego, jest jedynym źródłem. Ale tak naprawdę Bóg, Bóg tak naprawdę stwarza się w nieskończoności poprzez nas. Stwarza siebie. Każdy z nas jest repliką Boga. Każdy z nas jest źródłem. Wszyscy wynikamy ze źródła, wszystko wynika ze źródła, cała materia, energia, wszystkie światy, wszystkie możliwości i kombinacje wynikają z Boga, ze źródła, co jest logiczne. Ludzie nie potrafią sobie tego uświadomić, jest to trudne. Okej, każdy ma czas na to. Każdy ma swój indywidualny czas, kiedy odkryje siebie. Błędnie jest modlić się do jakiejś innej osoby, U- uniżając wtedy siebie. To jest właśnie cały problem człowieka, ponieważ wtedy zostajemy, nadal jesteśmy słabi. Właśnie. Ja jestem. Jahwe. Bóg Jahwe. Jahwe oznacza z hebrajskiego jestem, który jestem. Jahwe oznacza stopień bytu.
Jahwe to ama- emancja źródła, czystego źródła, uosobienie. Tak, może być, jeżeli ja jestem wcielony tutaj jako Rafał w tym ciele i istnieją wszystkie moje możliwości koło mnie równocześnie, to istnieje też Jahwe, w którego wierzą wszyscy, ale on nie jest jedynym Bogiem, on jest nami. Wszyscy jesteśmy ja jestem.